Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poprzedzającej spotkanie pomiędzy Jagiellonią Białystok a Ruchem Chorzów. Naszymi gośćmi są, jak zawsze, trener Adrian Siemieniec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także napastnik naszego zespołu Afimico Pululu. Hi Afi. Oraz Emil Kamiński, który pomoże w komunikacji z Afim. Zanim oddamy Państwu głos, jeszcze krótka informacja. Otóż sponsorem tego meczu będzie firma Interhal, która jest jednym z liderów branży budownictwa sportowego, która to na przestrzeni ponad 20 lat wykonała kilkadziesiąt nowoczesnych obiektów sportowych, w szczególności boisk, balonów takich jak ten, który tutaj oglądamy, przy Elewatorskiej, hal łukowych oraz stadionów. Tyle ode mnie. Ja przekazuję mikrofon trenerowi, a Państwa zapraszam do zadawania pytań. Widzę, że Grzegorz już jesteś gotowy, także zapraszam.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja zacznę trochę niestandardowo od naszej rozmowy po sobotnim spotkaniu. Pan powiedział, że przeanalizuje mecz z Lechem Poznań i chciałbym zapytać, zacząć od tego, czy już po analizie, jakie wstępne wnioski, jeżeli chodzi o ostatnie spotkanie domowe Jagiellonii w Ekstraklasie?
No tak, spodziewałem się, że pan zada to pytanie, to dobrze, to znaczy jest pan konsekwentny i pamięta, co ustalaliśmy. No, wstępna analiza to jest złe stwierdzenie, bo ona już jest zakończona i mecz jest podsumowany. Uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie, jeżeli chodzi o ilość stwarzanych sytuacji, ilość wejść w pole karne, o dominację, o wszelkie statystyki też o tym świadczą, zarówno w ataku i w obronie. No niestety ta główna statystyka, czyli ilość zdobytych bramek na korzyść przeciwnika, dlatego przegraliśmy i z tego oczywiście nie jesteśmy zadowoleni. Patrzymy szerzej zawsze na analizę każdego spotkania i jesteśmy zadowoleni z kierunku, który obraliśmy i z konsekwencji naszych działań, jeżeli chodzi o boisko, ale na pewno nie akceptujemy porażki i już czekamy na mecz sobotni, żeby po prostu wygrać mecz. Bardzo nam na tym zależy.
Panie <clears throat> trenerze, a czego zabrakło pana zdaniem w meczu z Lechem Poznań? Była rozmowa w trakcie konferencji pomeczowej o takim wyjęciu serca Jagiellonii, czyli zamknięciu środka pola. Czy to faktycznie zaważyło na tej porażce?
Nie, myślę, że nie, bo wchodziliśmy w pole karne często i tych sytuacji uważam było dobrych, czy do dośrodkowań, czy do dania strzału, samych uderzeń też sporo na bramkę. Po prostu zabrakło nam bramek i tyle. To, co powiedziałem, tak czasami w piłce jest, czasami naprawdę ja pamiętam od strony takiej analizy i od strony statystycznej dużo słabsze nasze mecze w tym sezonie, a mecze wygrane. Ten mecz do takich nie należał, a przegraliśmy. Po prostu czasami jeden detal, szczególnie jeżeli grasz z bardzo silnym przeciwnikiem, a za takiego Lecha uważam, jeden detal może spowodować, że po prostu przegrasz i to, co powiedziałem. Jesteśmy zadowoleni z tego, jak graliśmy, ale nie jesteśmy zadowoleni z tego, że przegraliśmy i nie akceptujemy po prostu porażki, bo w sporcie nie można akceptować porażki, bo w sporcie chodzi o to, żeby zwyciężać, więc czekamy już na ten mecz sobotni, jeszcze raz powtórzę, żeby wrócić na zwycięską ścieżkę i żeby szybko odpowiedzieć na boisku.
W odniesieniu do tego, co pan powiedział, bardzo silny rywal w ostatniej kolejce, przed nami rywal z dołu tabeli z jednym zaledwie zwycięstwem w tym sezonie Ekstraklasy. Jak drużyna do tego podchodzi? Jakie założenia przed tym spotkaniem? Jak będzie ten mecz wyglądał pana zdaniem?
Jak będzie ten mecz wyglądał, no to już zdecyduje o tym postawa dwóch drużyn. My byśmy chcieli, żeby on wyglądał tak jak mecz u nas, czyli na naszych zasadach. Oczywiście zweryfikuje to przeciwnik, jego plan na mecz. Musimy być gotowi na różne scenariusze, ale na pewno chcemy być bardzo zdeterminowani, chcemy być zaangażowani, chcemy po prostu wygrać spotkanie i na tym się skupiamy, żeby po tym meczu z Lechem odpowiedzieć w możliwie jak najlepszy sposób, czyli zwycięstwem.
No właśnie, czy jest jakaś taka złość wewnętrzna, sportowa po tej ostatniej porażce przed własną publicznością, szybka chęć rehabilitacji?
Ja powiem tak, nie chciałbym tutaj dokonywać takiej dużej analizy, jeżeli chodzi o, bo też sobie zdajemy sprawę tak jakby z siły przeciwników, z którymi się mierzymy, głównie jeżeli chodzi o tą czołówkę, z możliwości tych klubów, tych drużyn, więc no też patrzymy realnie na tą sytuację, ale na pewno w sporcie, i to nie chodzi mi już o to, z kim się mierzymy, gdzie się mierzymy, tylko generalnie w sporcie ambicją sportowca, ambicją ludzi pracujących w sporcie powinno być wygrywanie i nigdy nie można akceptować sytuacji, w której nie wygrywasz. Nie ma nic to wspólnego z tym, że trzeba spokojnie, rzetelnie oceniać sytuację na boisku i rozumieć też to, że czasami po prostu się przegra, bo porażka jest częścią naszej pracy i tylko musimy ją traktować jako lekcję i musimy to chcieć zmienić po prostu i tak też podchodzimy do tego tematu meczu następnego. Nie powiedziałbym, że przemawia przez nas rozczarowanie, bardziej powiedziałbym, że przemawia przez nas sportowa złość i chcielibyśmy o tym nie mówić, a pokazać to w sobotę na boisku. Także czyny ponad słowa. Dziękuję.
Dzień dobry, Wojciech Konończuk, Kurier Poranny. No, też trenerze uważam, że oprócz tego, że tam konieczna wizyta u rusznikarza, to nie ma się czego czepić. Rozmawiałem z wieloma kibicami, oni no nie mają pretensji o grę, no ale jeżeli się oddaje 20 parę strzałów, to no powinno coś być więcej, ale no Lecha już nie zmienimy, trzeba się skupić na ruchu. Moje pytanie o personalia tradycyjne. Wiadomo, że trzeba załatać dziurę na środku obrony za kartki i czy ktoś w tygodniu nie wypadł z powodu kontuzji.
Na tą chwilę wszyscy zawodnicy, z wyjątkiem oczywiście Adriana Digeza, który będzie pauzował za kartki i za nadmiar żółtych kartek w tym meczu.
Są do mojej dyspozycji. Oczywiście to, co zawsze powtarzam i powtórzę jeszcze raz, do meczu są 2 dni, więc sytuacja w piłce jest dynamiczna. Ja mam nadzieję, że ona się nie zmieni i będę mógł decydować o wyborze jedenastki kadry meczowej spośród tych wszystkich zawodników, których na dzisiaj mam do dyspozycji, a są to wszyscy piłkarze z wyjątkiem Adriana Digeza. Dzięki.
Okej. Afi, do ciebie pytanie, jeżeli chodzi o napad Jagiellonii Białystok. Pan trener powiedział, no zresztą wszyscy to widzieliśmy, ponad 20 strzałów w meczu z Lechem, a jednak tylko raz wpadło. Jaka jest twoja recepta i twój pomysł na to, żeby z tych 20 ponad strzałów wpadało trochę więcej? Gdzie jest twój pomysł na to, żeby ta skuteczność Jagiellonii w kolejnym meczu była lepsza z perspektywy napastnika?
Last game against Lech, when we had more than 20 shots on goal of Lech, and we scored only one goal with these numbers. And the question is what we have to do in next games to score more goals when you have such big advantage as we had against Lech.
I think to the first thing is that's good that we create a lot of chances because yeah, it's not a lot of teams who create a lot of chances, and for me this is positive things first, and yeah, in the next game we will try to score as fast as possible. So if we have the opportunity to score the first goals and yeah, to do it and yeah, and then to score the second and the third. So this is the goals.
Afi, odpowiadając na twoje pytanie, Grzegorz powiedział, że przede wszystkim no, dobre jest to, że jako drużyna tworzymy tak dużo sytuacji strzeleckich, natomiast taką receptą na to, żeby w kolejnym meczu tę przewagę zamienić na goli, jest jak najszybsze strzelenie gola, jak najszybsze wykorzystanie jednej z tych pierwszych sytuacji, no i potem drugiej, trzeciej i tak dalej.
Na pewno po meczu z Lechem rozmawialiście w gronie zawodników, w gronie piłkarzy o tym, co się wydarzyło w Białymstoku. I także zastanawiam, czy jest w was, jako zawodnikach, właśnie to, co trochę nawiązanie do pytania do pana trenera, czy taka sportowa złość, że chcecie jak najszybciej wybiec na boisko i zatrzeć te złe wspomnienia po ostatniej ligowej kolejce, czy na spokojnie robicie swoje i wiecie, że wyniki będą dobre? Jesteście o tym przekonani?
The question is about your reaction after last game, because as Grzegorz said, probably you were speaking a lot in the dressing room directly after game and during last week. So the question is, do you feel some kind of sportive angry after last game, or maybe you are more calm because you are sure about your quality and you are pretty sure that in next games you will take 3 points?
I will say, yeah, we are more calm because, yeah, we know our quality, we know we are a good team, and I think we need to stay like this, to keep calm and just to look forward, to look positive, to be in the good way. And I think if we do everything like we did against Lech, but it was not the result at the end. But like I said and like I see, it's better to lose like this and to give like everything. And I think if against Ruch we did the same, I think with a positive mind, of course, we will get the 3 points.
Więc odpowiadając na twoje pytanie, Afi powiedział, że on osobiście był bardzo spokojny, ponieważ wiedział, że tak naprawdę drużyna jest na dobrej drodze, w dobrym kierunku. Drużyna zdaje sobie sprawę, że przeważała w meczu z Lechem i powiedział, że jeżeli w kolejnym meczu zagrają w taki sam sposób, w sensie w ten sposób kreując tyle sytuacji, oczywiście ze spokojem, to jest przekonany, że zdobędą 3 punkty.
Wojciech Kononczuk, Kurier Poranny. Jedno krótkie pytanie. Czego ty spodziewasz się po Ruchu? Bo to mecz z zupełnie inną drużyną niż Lech. Lech walczy o mistrzostwo, nie ukrywa tego, a dla Ruchu każdy kolejny mecz to tak naprawdę mecz ostatniej szansy. Zważywszy na ich sytuację w tabeli, czy spodziewasz, że będą szukać swoich szans w kontrach i będzie znowu tam bardzo ciasno pod ich polem karnym, czy raczej, że otworzą i będą grę i będą szukali zwycięstwa?
What kind of game do you expect on Saturday's match? Because we know that Lech and Ruch are absolutely different teams. Lech is on the top; they are going to be champions. Ruch is in the bottom of classification. They want to lose this relegation zone, to left this relegation zone. And the question is, do you expect that they will play very defensively? They will try to create a lot of counterattacks, or maybe do you expect that they will play open football? They will try to create the opportunities.
So it's difficult to say because, yeah, you have <laughs> two kind of position like Lech, who play for the first place, and like you told me for Ruch, who fight for the relegation. I think it's going to be an open game because, yeah, they need point and they need also to score goals and to take points, of course. And I think it's going to be a hard game with a lot of fight, of course, because I think it's a team who is really also strong in the duels and everything. And for me, I will say it's going to be an open game and yeah.
Afi spodziewa się otwartego meczu, ponieważ tak jak powiedział, Ruch naprawdę potrzebuje punktów. Natomiast powiedział, że to na pewno będzie mecz walki, że w tym meczu spodziewa się dużo walki, bo też zdaje sobie sprawę, w jak różnych sytuacjach jest Ruch i Lech, tak jak Wojtek wspomniałeś. Ruch, który walczy o utrzymanie, walczy o opuszczenie tej strefy zagrożonej spadkiem, Lech, który walczy o mistrzostwo, ale na pewno podkreśla, że Ruch to jest dobry zespół, tak więc na pewno to nie będzie łatwe spotkanie dla Jagiellonii.
Dziękuję. Powodzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy.